Przed państwem największa gwiazda europejskiego EMA. Mamy 25 wygranych, 4 porażki, w ostatnich 5 w pojedynkach zawsze wygrywał z zawodnikami ze Stanów Zjednoczonych. Teraz los sprawił że również jego ryment będzie zawodnik za wielkiej wody Kandal Grove, a przed Państwem Mamy Hamido! Troszeczkę ciszę. Jeszcze troszeczkę ciszej. Jeszcze troszeczkę ciszej, jeśli mogę Cię prosić. To ostatni element pokazującego treningu Chcielibyśmy e, pokazać jedną z możliwości, e, jakie planujemy na tę walkę, ze względu na to, że przeciwnik jest dużo wyższy od nomada, ma prawie 2 metry wzrostu. Przygotowaliśmy, nie mieliśmy dużo, za dużo czasu na to, ale przygotowaliśmy pewną taktykę. <grym> Máme Halino Wielkie Brawa Máme Szymon Mozikowski, Met, widzimy się se... za moment, tu będziemy sobie robić A ja to zbieram do